Jedziemy po Paula. Już się cieszę, zaraz już będzie Paulo z powrotem, no i jestem ciekawa jego wrażeń, jakie ma właśnie z tamtego miejsca. Jedzie autobus z dziećmi. Jakiś ten sam był? Nie.
Jest inny autobus.
Inny autobus. No. O.
Ej, poczekajcie!
O, widzicie, autobus przyjechał. W tym samym miejscu tak naprawdę. Zaraz dzieci będą wysiadać. Ten ładniejszy, nie? Autobus.
Ładniejszy.
Niż tamten. Już mi tu Kasia zabroniła nagrywać Paula.
Dzieci.
<laughs> Ja dzieci nie chcę nagrywać, ja tylko chcę Paula. Już widzę Paula. Paulo teraz czeka na swoją walizkę. W ogóle pełno dzieci, słuchajcie, było. Niektórzy mają mniejsze walizki, niektórzy mają większe walizki. Ale biegają. Gdzie ten Paulo? Ja go też widziałam.
Widziałam go jak...
A bo on z drugiej strony chyba ma walizkę. Z tej drugiej strony, nie, Pedro? My tutaj stoimy i czekamy. O, idzie. Idzie nasz chłopiec z dużą walizką.
A ma te buty ciepłe ubrane, a mówił, że nie ubierze. <laughs> Takie włosy.
I co?
Co?
Jak było? Trzeba ten?
Co
Paweł, dlaczego masz te buty?
Nie trzeba coś? No, włosy ma. Paulo, no, ale co, zadowolony byłeś czy nie? Co? Zadowolony? Dopiero przyjechałam do domu, ale <laughs> zobaczcie, pokażę wam. To jest bałwan
Trochę się popsuł.
zrobiony przez Kasię. Tak, Kasia, gdzie jest głowa?
No bo się popsuł.
Coś tutaj nam się popsuło. Wiecie? Nie wiem, czy dobrze go widać.
A chodź to pokaż.
Zaraz wam go pokażę. No jakoś tak może trochę tutaj łepek widać. Widzicie? Kuleczka. Jest trochę Kasia główki.
A mama, tu była głowa. Popatrz.
Tu u góry, nie?
Nie tu, ale to odpadło. Tu były oczy i nos.
A, no, także.
I były trzy kule.
A co tu chciałaś pokazać?
Że nie, bo tu jest taka dziurka.
Że lód jest? Ale ekstra. Ale ładnie to wygląda.
Nie, bo to wszystko jest lodem, ale tam jest dziura i woda.
A, bo to kapie stąd.
Nie, ale mi chodzi, że jak na...
No, właśnie w tą dziurkę kapie woda.
Tak, ale mi chodzi, że to wygląda jak na polarze jakimś.
A, no tak.
Że jak się ryby włowi.
A no tak, dokładnie. Ślicznie wygląda. Zimno. Wracamy do domu. Poranne śniadanie. Zobaczcie. Jajecznica. Tak. I to jest śniadanie dla osoby, która zaraz wychodzi. Zaraz wam pokażę, jak ładnie się ta jajeczniczka zrobi. Tuż sobie nawet zwiększyłam na siódemeczkę.
Ale właśnie ja lubię taką. Dla mnie w ogóle na śniadanie, to podstawą mojego śniadania to zawsze jest jajecznica i pomidor. Ja bez tego to po prostu, to nie jest jak nie śniadanie. Wczoraj na przykład tak się spieszyłam, bo wszystko zrobiłam zbyt długo i generalnie zanim wyszłam, to tylko udało mi się zjeść kawałek chleba i to wszystko. I powiem Wam, że to śniadanie to już było po prostu nie takie. Ja uwielbiam pełne, syte śniadanie. Tu już pokroiłam sobie pomidory. O, tu już mam pomidorki. Jeszcze tutaj zobaczymy jak... Uhuhu, jajeczniczka już prawie omletem się stała. Ale okej, o. Ale ekstra, ja w ogóle na maśle uwielbiam. Ale normalnie biorę to słone masełko. Takie, kiedyś Wam pokazywałam. Kupuję w Aldi albo w Edece, albo w Lidlu. Wszędzie mają takie. No i już gotowa. Zobaczcie, jaka ładna jajecznica. Także będę się zabierać do jedzenia i zaraz szybko, szybko i trzeba lecieć. A kto tutaj drapie? Kto tu drapie? No ty, ja wiem, że to ty jesteś. Wiem, że to ty jesteś. Ty. Jesteś mała dzikuska. Dzikuska mała. Dzień dobry. Moi drodzy, zaczynamy ten dzień. Już byliście ze mną na śniadanku. A teraz, moi drodzy, jadę szybko, bo mi zostało tylko 25 minut, żeby dojechać. <laughs> Dokładnie tyle. Ale ja nie lubię się spóźniać. Nie lubię się spóźniać oczywiście tam, gdzie muszę być na czas, to się nie spóźniam. <laughs> I zawsze jestem zorganizowana, więc zdążę. No. I muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj mamy zimno. Dzisiaj jest zimno, jest po prostu -6 było rano, z samego, samego ranka o godzinie 6, a teraz jest właśnie -4. No i co, lecę tam do miasteczka, do Reutlingen, no i zobaczymy się tam. A dzisiaj w ogóle czeka mnie ciężki dzień, bo będę prawdopodobnie aż do godziny 17, więc nawet nie wiem, czy mi się uda zgrać ten film. Od rana, widzieliście, była taka sobie pogoda. To znaczy nie padała, nic takiego, ale dość zimno. Teraz jak wyszłam sobie, to na początku wyszłam bez szala, ale jednak muszę ten szal ubrać, wiecie, bo w słońcu jest Nawet znośnie, ale już jak wchodzicie w takie zacienione miejsca, to już jest gorzej. Dlatego warto jednak taki szal mieć. Często, słuchajcie, zadajecie pytanie, czy warto przyjechać do Niemiec, wiecie? I w sumie się nie dziwię, bo teraz jest taka sytuacja, zresztą pewnie słyszycie, jak to właśnie wygląda. I w Niemczech się narzeka, i nie wiadomo jak z tymi granicami, i w ogóle z niczym nic nie wiadomo, jest wszystko takie niepewne, więc wcale się nie dziwię, że zastanawiacie się, czy jeszcze warto przyjechać do Niemiec. Ale co ja w ogóle o tym wszystkim myślę? Wiecie co, wszystko zależy od tego, jakie macie położenie, czy już macie nagraną jakąś pracę, w jakim zawodzie chcecie tutaj pracować i tak dalej. Jeżeli jesteście specjalistami w swoim fachu, to moi drodzy, jeżeli macie nagraną pracę, to ja zawsze uważam, że warto zawsze skorzystać i warto zaryzykować. Mało tego, jeżeli na przykład nie macie rodziny żadnej, jesteście singlami, młodymi osobami, które jesteście od razu po szkole, dostaliście jakąś propozycję. Ja zawsze twierdzę, że ryzykujcie, bo to jest naprawdę warto. Jeżeli wyjedziecie sobie do innego kraju, czy do Niemiec, czy gdziekolwiek indziej, to zawsze nauczycie się czegoś nowego, poznacie inne kultury, no i mało tego też nauczycie się tak, jak się pracuje w danym kraju. Także myślę, że to jest, jeżeli chodzi o umiejętności i takie, nie wiem, zdobyte zawodowe umiejętności, to też jest bardzo ważne. Dlatego ja zawsze będę powtarzała, że jeżeli tylko macie okazję, to mimo wszystko warto wyjechać do innego kraju, na przykład do Niemiec. Ogólnie to muszę wam powiedzieć, że w momencie, kiedy przyjeżdżacie w ogóle do Niemiec na początku, to jest to w ogóle tym bardziej lepsze i fajniejsze, bo wszystko jest dla was nowe, chcecie poznać, interesujecie się wszystkim i tak macie szeroko te oczy otwarte i pewne rzeczy są dla was jakby zdziwieniem, bo nigdy wcześniej tego nie widzieliście, a z drugiej strony być może niektóre uważacie za głupie, a później właśnie wprowadzacie w swoje życie jakieś tam rozwiązania, które na początku wam się właśnie wydawały dziwne, głupie, a później właśnie A później właśnie wprowadzacie to do swojego życia, do swojego funkcjonowania w życiu za granicą. Czy warto wyjechać do Niemiec na dzień dzisiejszy? Słuchajcie, nie będę wam czarować, że na dzień dzisiejszy się bardzo dobrze mieszka w Niemczech, bo tak jak w innych krajach wszystko poszło do góry, koszty życia są dużo droższe i wyższe niż to było na przykład 7 lat temu. 7 lat temu było zupełnie inaczej niż to jest na dzień dzisiejszy. Chyba już przestają dzwonić dzwony, ale ledwo zaczęłam do was mówić, to zaczęły dzwonić jak oszalałe. W każdym bądź razie, jeżeli właśnie chcecie wyjechać do Niemiec i chcielibyście tutaj rozpocząć swoje życie, to pamiętajcie, że ważne jest to, czy macie już pracę jakąś nagraną, znalezioną. Bez pracy raczej bym nie wyjeżdżała. I druga sprawa, pamiętajcie, żeby zawsze sobie znaleźć mieszkanie. Tutaj, gdzie ja mieszkam, niestety jest problem z mieszkaniami, więc warto też wcześniej zatroszczyć się o takie mieszkanie, być pewnym właśnie co do pracy, żeby nie było takiej sytuacji, że wy na przykład wyjeżdżacie właśnie nie mając żadnej pracy, nie mając gotówki i chcielibyście potem nie wiadomo co, bo to po prostu no nie przejdzie, nie da rady. Musicie być w jakiś sposób zabezpieczeni, musicie albo mieć odłożone jakieś pieniądze, albo zgłosić się właśnie odnośnie jakiegoś stanowiska i tak dalej. Pokażę wam, bo dzisiaj jest znowu tutaj rynek, więc pokażę wam, jak to wygląda. Także niemiecki ryneczek tak właśnie wygląda. Warzywa, owoce, sery, oliwki, takie tam rzeczy. Ogórków kiszonych oczywiście tutaj nie znajdziecie. No chyba że byłoby stanowisko na przykład polskie, to wtedy tak. Ale tak to raczej, o Jezu, jakie jabłka duże. Italia. Jedno kiste 5 euro. Tam właśnie na wprost, w tym białym są oliwki. Tam możecie też sobie tu zjeść coś. Tutaj są kilogram jabłek 2,50, a 3 kilogramy 6. Możecie sobie kupić, macie jakąś kapustę. Taka stożkowa kapusta biała. To jest roszponka, chyba się nazywa jakoś tak. Dużo jabłek, zaraz zobaczymy, jabłuszka.
Różne ceny. Apfel und Birnen, czyli jabłka i gruszki. 2,50 za kilogram. Ja tu nie widzę gruszek. Tylko same jabłka. A z drugiej strony też nie. Z drugiej też nie widziałam. Tu kalarepka. Kalarepka jest po eurówkę. Kalarepkę możecie za euro kupić. Tutaj są jakieś jakieś dżemy, sery. Tutaj dużo wszystkiego. Właśnie tutaj jest taki rynek we wtorki. W sobotę on również się otwiera. Nie wiem, czy jeszcze jakiś inny dzień też jest. Także wiecie, za każdym razem można wyjechać, gdzie tylko byście chcieli, ale pamiętajcie, róbcie to z głową i najpierw wszystko przygotujcie, a potem wyjedźcie. Teraz ogólnie jest ciężko, nie tylko myślę w Niemczech, ale ogólnie chyba wszystkie kraje przechodzą ciężką sytuację. Jednak tutaj mogę wam powiedzieć tyle, że wiadomo, dużo płacimy za gaz, dużo płacimy za prąd. To wszystko od 2018 wzrosło dwukrotnie. Także ludzie też są niezadowoleni. Wiadomo, że w ogóle też za jedzenie też się płaci więcej niż się płaciło kiedyś. Także widać, że to euro ma mniejszą wartość niż miało wcześniej. Ale tak samo jest w Polsce, bo w Polsce też płacicie dużo więcej za wszystko. Też energia wzrosła. Także wydaje mi się, że to nie jest tylko tutaj, tylko to jest po prostu wszędzie i trzeba się dostosować po prostu do życia. Ale jeżeli ktoś by miał mnie się spytać, czy bym podjęła jeszcze raz takie ryzyko, jeszcze raz bym wyjechała, to ja zawsze odpowiem, że tak. Bo kiedyś sobie powiedziałam, słuchajcie, kiedyś, dawno, dawno temu, że nigdy nie pozwolę na to, żeby coś przeszło mi koło nosa, tak zwanego. I jeżeli teraz otrzymuję jakiekolwiek propozycje, oczywiście wiecie, takie propozycje normalne, nie jakieś takie z kosmosu, wiadomo, nierzeczywiste, no to ja zawsze idę w to. Ja po prostu biorę wszystko.
I mimo to, że często odczuwam na przykład jakiś niepokój czy strach, to próbuję i chcę spróbować. Bo wiele rzeczy jako młoda dziewczyna przepuściłam, bo na przykład odczuwałam strach, uważałam, że jestem niewystarczająco na przykład dobra i przepuszczałam bardzo dużo właśnie takich sytuacji, które gdzieś tam się tworzyły po drodze. I dlatego z perspektywy czasu uważam, że nie warto. I nawet jeżeli, słuchajcie, odczuwacie niepokój albo strach, to uważam, że należy spróbować. Bo trzeba zawsze powiedzieć, że to, co odczuwacie, ten strach, że to może w ogóle się nigdy nie wydarzyć, ten strach wasz, a właśnie możecie coś uzyskać, nie? I tak jak na przykład ja również odczuwałam strach przed wyjazdem tutaj do Niemiec, mimo to, że miałam super sytuację, bo nie byłam jakby sama, nie wyjeżdżałam sama, nie? Na przykład niektóre kobietki wyjeżdżają do opieki nad osobami starszymi i one jakby jadą same w nieznane i muszą jakby już liczyć na siebie i liczyć na agencję pracy, z której wyjechały. No ja tutaj tego nie miałam, bo ja wyjechałam z mężem, który jakby już wszystko załatwił, jeżeli chodzi o dom. Później myśmy razem dopięli różne inne rzeczy, które trzeba było załatwiać w momencie, kiedy się przeprowadzaliśmy, ale nie byłam sama, my byliśmy razem. Więc powiem wam, że jak się wyjeżdża we dwoje, to jest zdecydowanie lepiej. Też uważam, że jeżeli na przykład jakaś kobietka chciałaby wyjechać na przykład do opieki nad osobami starszymi, to lepiej, żeby wcześniej się dowiedziała, być może jest jakaś znajoma, która już pracuje z tej agencji, być może w ogóle jakaś koleżanka tam mieszka, bo wtedy zdecydowanie jest raźniej. Dlatego nie bójcie się nigdy podejmować wyzwań, nie bójcie się podejmować nowych zadań do wykonania, tylko zawsze idźcie, idźcie do przodu i próbujcie. Najwyżej wam nie wyjdzie, najwyżej zrobicie jakiś krok do przodu, potem się pół kroku cofniecie, ale każde zdarzenie, które zapoczątkujecie, zawsze przyniesie wam następne nowe kroki. I dlatego ja uważam, że warto wszystko, wszystko próbować i warto żyć, jak ja to mówię, pełną parą, a nie na pół gwizdka. No, ja tak zawsze uważam. I tu jest zawsze taka budka otwarta z jedzeniem, także wszystkie osoby, które przychodzą na ryneczek, mogą sobie coś fajnego zjeść. Feuerwurst kosztuje 6 euro. Także ładnie pachnie. Widziałam, pan miał na talerzu currywurst, to też jest bardzo dobre. Tutaj są jakieś dżemy wystawione, można sobie kupić.
No i ulica taka, taki deptak powiedziałabym, bo tutaj samochody nie jeżdżą, chyba że z samochody z dostawą do tych sklepów. Chociaż przeważnie te sklepy też mają gdzieś tam z tyłu wejście. No, także tutaj można sobie coś zjeść. To jest taki Istanbul. Bar też jest świetny. Bardzo dobrą pizzę mają w ogóle. Kebaby też świetne. Tutaj buty. No i generalnie możecie zobaczyć, że bardzo dużo osób. Bardzo. Teraz w ogóle wyprzedaże się rozpoczęły. Także buty są na wyprzedaży. Tutaj w ogóle New Yorker się cały tutaj na dole się remontuje, ale u góry są chyba dwa piętra otwarte, tak mi się wydaje. Tylko dół jest tutaj remontowany. Tutaj oczywiście jest ta Müller Galeria, do której lubię przyjeżdżać. TK Maxx często odwiedzam też. Tu jest Tom Tailor, ale wiecie, jak mam przyjechać do Tom Tailor tu, to ja zawsze wybiorę Metzingen, bo w Metzingen macie dużo, dużo taniej. Tutaj w ogóle Woolworth macie teraz jakieś promocje. W tym sklepie z kolei lubię na święta kupować, wiecie? Są na przykład koszyki. O, ile kosztuje? Euro 50 taki koszyczek na święta. Tutaj jest taka słoma. Kiedyś takie kupiłam, nawet mam do tej pory, że nie będę kupować, ale ile to kosztuje? Też euro 50, także z koszykiem 3 euro razem. Takie szczepki, okulary jakie świetne, słuchajcie. Szpas, brille, ekstra. Do zabawy 2 euro. Albo teraz w ogóle będzie ten właśnie. Teraz będzie karnawał. Na karnawał oni tutaj wystawiają. O, bluzy po 6 euro. Można zobaczyć, jaka bluza. Cieniutka. 6? No, 6 euro. Różnego koloru. Fioletowa też jest.
A to taka różowa. Ta różowa była po 8 euro. Jeszcze kawałek się z wami przejdę. O, tu jest fajny Rituals. Uwielbiam Rituals. Też lubię. No dobra. Wracam już, bo już czas mój się skończył na przechadzkę. Ale jutro chyba przyjdę z wami do sklepu Only, który bardzo lubię, bo chciałabym zobaczyć, jakie nowe rzeczy mają i być może sobie coś zakupię. I chciałabym oczywiście coś tam poprzymierzać. Właśnie zobaczyć, jaka nowa kolekcja jest w Only. W ogóle uwielbiam. Wiecie co, w Polsce nie wiem, czy jest ten sklep Only. I szczerze mówiąc, ja wcześniej się nie ubierałam nigdy w tym sklepie, ale właśnie tutaj w Niemczech na emigracji pokochałam ten sklep. Tak jak można powiedzieć, że coś się kocha, to ja naprawdę kocham ten sklep Only. I właśnie ten szalik też jest z tego sklepu. Tu gdzieś nawet była metka. On też jest właśnie z tego sklepu, także jak tylko mam okazję, oczywiście w Metzingen, znowu wam powiem, tam jest super wielki, macie bardzo dużo promocji sklep, ale chcę zobaczyć tutaj, jakie są nowości i wtedy sobie najwyżej mogę pojechać tam, coś zobaczyć. A tutaj zobaczcie koszuli, ile koszuli tutaj męskich. Bardzo dużo. No, także tak to wygląda, moi drodzy. O, tu jest trochę słońca, tam zimno. Już w ogóle mam taką zamrożoną rękę, wiecie? Zamroziła mi się. Także jutro was zabiorę do sklepu Only. Przed chwilą byłam w Keim i kupiłam sobie takie ciastko Takie ciastko kupiłam sobie z jabłkiem. Także teraz sobie będę jadła. Pyszne ciasteczko. Jeszcze ciepłe jest w ogóle. Albo ciepło jest tam, bo ja mam zimne ręce, skostniałe. Jeszcze na koniec wam troszkę powiem, jak tam było w tym klasztorze Paulowi. <laughs> Także Paulo wrócił w sumie zadowolony, poznał nowych kolegów, bo te dzieci, tych chłopców, z którymi jechał, praktycznie nie znał tam nikogo, także poznał tam na miejscu, był generalnie zadowolony. Powiedział, oczywiście dużo musiał się modlić, wiadomo, ale z telefonu nie korzystał. Mówił, że nie chciał korzystać, aczkolwiek myślę, że raczej nie mógł korzystać, wiadomo. No i ogólnie rzecz biorąc powiedział, że było fajnie, ale w domu najlepiej. No, także tak to było w tym klasztorze. <laughs> Sklepik jakiś tam był, też sobie coś tam zakupił.
No, także takie krótkie właśnie sprawozdanie z tego klasztoru, bo pytałam, czy on by chciał coś wam powiedzieć, ale jak to Paulo, on nie chce jakby no, wypowiadać się publicznie, ale powiedział, że ja mogę troszkę powiedzieć, także trochę wam tu mówię. I też zamieszczę wam tutaj, o, możecie tutaj zobaczyć, tak wyglądał pokój Paula. I on zrobił właśnie zdjęcie, także możecie tutaj zobaczyć. Dobra, słuchajcie, ja już się z wami żegnam, bo ja już muszę uciekać. Już mało czasu mi zostało. I do zobaczenia jutro. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze i ogólnie życzę wam dobrego dnia, dobrego wieczoru, bo pewnie wieczorem to zobaczycie. No i do zobaczenia. Przychodźcie, bo ja czekam na was. Pa, pa.